Patrzcie na to, widzowie, mamy Anno najnowsze, rzymskie, tylko przez takie ży z kropką powinno być. Zwiastun szczegółowy z rozgrywką, niesamowite. Zobaczmy, co to będzie.
Ah, so you wish to be a Roman governor.
A, to jest błąd, ale okej.
Congratulations. The Emperor himself has deemed you worthy to take charge of these lands.
Dzięki. Yeah.
Once struck by disaster, they're now ready for new leadership. Your leadership. Your story begins here, on a humble island with azure shores.
Ładnie to wygląda, nie? Chyba najładniej ze wszystkich Anno.
Latium.
Latium się czyta, przez C.
Whether you dream of a bustling trade empire or a conquest-driven dominion, no two cities will ever be the same, as every choice you make shapes your city in your image.
O.
Govern well, and the Emperor will sing your praises.
Ty, sam cesarz przypłynął.
Govern poorly, and, uh, well, the consequences won't be pleasant.
Mocne. No zbiją cię pewnie armią.
Every decision you make will shape your legacy. So how does one become a good governor?
Jo, piernicze, ty, fajnie to wygląda.
Hmm.
Takie olbrzymie miasto. Ciekawe, czy to tylko taka...
Let's find out.
O, i nauczą nas grać, patrzcie, jeszcze nie ma gry, już będą uczyć. Jak się zaczyna.
Latium is where your journey begins, young governor. New beginnings are magical, but they're also full of hard work.
Że graficznie wygląda jak podrasowane tysiąc osiemset.
First, lay down roads to keep your people connected.
Ale tu ten teren jest taki fajniejszy, mi się wydaje. Jakby jakość grafiki to no okej.
Organic layouts add charm, while efficient grids boost productivity.
Podrasowane może być, ale tak jakby ten teren, wysokość jego, te, te takie szczegóły.
Start with dirt roads. They may be humble, but they're the first step on the path to greatness.
I budowanie pod kątem, nie?
Resources are your lifeblood. Wood from untouched forests will be essential, but manage your lumber camps wisely to maintain a sustainable supply.
Drzewo. W każdym Anno drzewo jest podstawą.
And remember, efficient logistics are key. Warehouses will keep goods flowing and production smooth. Your residents need more than just work.
No, <laughs> okej.
They need homes.
Magiczna krowa.
Build neighborhoods that suit your city's vision. Markets drive income and population growth, while taverns keep spirits high.
No fajnie to wygląda, jakby z punktu widzenia jakości graficznej.
Oh, and uh, mind the fire hazards, especially.
Nie, znowu Rzym płonie, Boże, zawsze to samo.
Fires are practically a Roman tradition.
Déjà vu mam. To straszne.
Just be mindful of your city's layout.
O właśnie, co z tym układem?
Residents will love lavender's sweet scent, but they won't be so fond of the pig farm's stench.
Hmm.
Phew.
No okej, no tam gdzie stawiamy budynki to ma znaczenie.
Balance charm and profit wisely.
Bo ludzie będą się wkurzeni albo będą się cieszyć.
A governor must also live among the people.
Yeah.
Establish your own villa as a sign of stability and leadership. Meet your people's needs and they'll advance, unlocking new industries and opportunities.
Co tu jest za grubas? What the fuck? Handel i zdrada?
A resilient economy is vital. Stockpile resources and prepare for challenges, as not every island will yield the goods you desire.
Hmm.
Trade is key to securing essential items, but keep an eye on rival governors.
<laughs> Jaka armia.
Not all share your vision of cooperation. Diplomacy May seem wise, but some rivals favor force. Protect your trade routes with armed escorts and fortified ports.
Ciekawe, jak będzie ta walka wyglądała na ziemi właśnie przede wszystkim.
And beware of pirates.
Bo w tysiąc osiemset chyba nie było jednostek naziemnych, nie? Były tylko oblężenia jakby portów.
A well-defended harbor keeps your goods safe from thieving hands.
A tutaj normalnie chyba da się legiony złożyć. I o, patrzcie, gameplay jest normalnie. Z interfejsem. Ciu, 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 ciu. <laughs>
As your city prospers, your people's desires grow. Fine goods, entertainments, and culture become their demands.
Hmm.
Libraries and grammatical schools pave the way for technological advancement.
No właśnie, bo oni mówili, że jest drzewko w ogóle technologii.
Public service buildings like bathhouses boost health, while theaters keep happiness high. Grand monuments like the Colosseum bring prestige and secure the emperor's favor.
Yeah, i właśnie wielkie projekty.
Never underestimate the power of reputation. After all, it's the key to lasting legacy.
W co wie... O, religia! No właśnie, też coś ma być.
Faith unites your people and strengthens your leadership.
Że wyspy mega małe.
Each island may dedicate itself to a single deity, but shrines for other gods are welcome.
Może to tylko w tym, tak wstępnie, będzie zabijanie, musi być. O, Subaru siema.
Believing in Neptune grants faster ships and bountiful sea production, while believing in Mars empowers your soldiers and bolsters your army's morale.
Hmm. No wiadomo, my lecimy w Marsa, Marksa.
Choose your patron god wisely, as faith will shape your province's destiny.
Okej. O, rozwój, ekspansja, dawaj, całą mapę podbijamy.
Expand through diplomacy or force, the choice is yours.
Wiara Adolfa.
Trade and alliances can build a sprawling network, but conquest secures your rule.
<laughs> No to trochę wygląda biednie. <laughs> Te postacie też takie.
Aqueducts fuel growth, while fortresses guard your borders.
No właśnie, akwedukty przecież, ciekawe jak się będzie budować.
Prepare your military to defend your ambitions. Whether close combat or long-range firepower, your strategy will determine your legacy.
O, Semper siema. Czy to dating sim siema, Koka? Tak, tylko w Rzymie, przez Rzy z kropką. Romanizacja. Ciekawe, czy będą jakieś dzikie ludy można podbijać i ich wcielać.
Your rule may extend to lands beyond the empire, like Albion, where Celts resist Roman influence. Trust me, Governor, it's a wild place.
O, Kazik siema, prezent? Dobra, zaraz zobaczymy.
Will you protect Celtic traditions or remain loyal to Roman ambition?
O, ale tutaj bagna. Celtyckie bajery. Yeah. To tego chyba jeszcze w ogóle nie widzieliśmy, nie? Na gameplayach celtyckich bajerów.
Your choices will determine your fate. A prosperous metropolis or a city in bankruptcy.
Hm.
Forge your legacy and become the governor you were meant to be. Begin your journey.
No już spoko, można dodawać do tego.
Wishlist now. Will you protect Celtic prosperous?
Yy, czekaj, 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 chciałem tylko zobaczyć sobie tutaj to miasto takie. Właśnie, bo tu mówisz G T, że te wyspy mają, że, że wydają się małe.
Mam nadzieję, w sensie, że te game, no bo już latają gameplay, nie da się tego ukryć, ale mam nadzieję, że to, co pokazali, w sensie te rozgrywki różni ludzie, czy to z Polski, czy z zagranicy, to jest właśnie takie jakby właśnie bardzo wczesne jakieś demo. I mam dużą nadzieję, że to, co widzimy tutaj, to olbrzymie jak nie wiem co miasto, jest jak najbardziej możliwe. Że faktycznie w pełnej wersji będzie można na przykład ten rozmiar wysp dać olbrzymi, czy właśnie coś w tym stylu, że to nie jest tylko pokazówka. No dużo rzeczy może się jeszcze zmienić. Tu widzieliśmy dziś te całe y, dyplomację, która no nie da się ukryć, że wyglądała bardzo, ale to bardzo... E, o, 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 właśnie tutaj to, nie, to...
A sprawling network.
<laughs> to... <laughs> Nie dość, że bardzo prosto, no to te postacie takie, no, no to cieniowanie, to wszystko widać, że to jest jeszcze taka totalna bieda. I co tu robi jakaś Azjatka? Ty może faktycznie to jest jakiś dating sim, ty. Tu mamy Homosia, tu mamy Boromira, tutaj jest jakiś dziadek, tu jest wieśniak i Azjatka, a tu tak my jesteśmy, rozumiem. No dobra, czyli całkiem niezłe kombo do tego haremu, no ale hmm. No nie wiem, co o tym myśleć. Pff, trzeba zobaczyć po prostu, jak więcej rzeczy zostanie dotegowanych. Bo teraz ciężko coś jakoś bardziej wywnioskować, poza tymi podstawami dosłownie, jakie widzieliśmy, czyli budowanie pod kątem, które moim zdaniem to jest ciekawym featurem, ale szczerze nie jest jakimś jakby dla mnie krytycznym czy bardzo ważną rzeczą. To jest bardziej dla tych freaków pewnie, co uwielbiają budować te piękne miasta, ale dla normalnego człowieka myślę, że jakby kratka dalej będzie podstawą i bardzo rzadko będziemy bawić się w jakieś takie budowanie pod kątem, ewentualnie totalnie w jakichś takich po prostu miejscach gdzieś, gdzie właśnie będzie to tutaj na rogu ładnie wyglądać, ale tak to raczej wszystko w kratkę przeciętny ludzi będzie budować, że tak to już nazwę. Stawianie budynków w konkretnych miejscach, okej, to wydaje się takie całkiem sensowne, że właśnie jakieś tam lawenda będzie miło obok domków, świnki gdzieś tam dalej, żeby nie smrodziły. Pożary, czyli dalej wszystkie te rzeczy wracają, które znaliśmy, pewnie jakieś tam trzęsienie ziemi, katastrofy, po prostu rzeczy, które zagrażają miastu. Najbardziej pewnie to jest pożar, który też z tego co rozumiem bardziej od jakichś konkretnych budynków gdzieś tam sobie potrafi się wytegować. Handel to zawsze raczej było, nie wiem co tu można wymyśleć, jakieś między wyspami, czy między graczami, czy będzie coś jakiegoś wyjątkowego, szczerze ciężko powiedzieć teraz. Walka, no właśnie na, na tych całych statkach dosyć biednie wyglądało, tu gdzie, o tutaj, w tym miejscu, gdzie się lały te statki, to taka bida, ale gdzieś tu wcześniej były właśnie te legiony, o gdzieś tutaj postawiona armia naziemna, chyba to mnie najbardziej interesuje, no bo w tysiąc osiemset nie było tego. Jednostki jakby były tylko morskie i one oblegały porty i zdobywały wyspę, z tego co rozumiem. Ostatnie, które było, co było naziemne? Chyba Anno tysiąc czterysta cztery, moja ulubiona część. Chyba tam tylko były te jednostki naziemne i później jakoś to porzucili na rzecz właśnie bardziej morskich, ewentualnie później latających w przyszłości, coś w tym stylu. Ale właśnie armia naziemna wraca i bardzo mnie ciekawi, jak to będzie jakoś tutaj konkretnie wyglądać. Czy to jakoś normalnie pokroju, że trzy jednostki na krzyż, jakieś tam jedna, prawda, katapulta, legion i to tyle, czy może faktycznie ten aspekt militarny będzie bardziej rozbudowany? Wydaje się, że raczej bardziej niż mniej. Interfejs. No, widzisz G T, patrz, te wyspy takie, kurcze, może faktycznie jakieś są większe, albo będą większe. Nie wydają się takie małe, o właśnie ta, ta na środku takie największe, ewentualnie jeszcze ta i ta.
Tutaj te zasoby, chociaż interfejs. Interfejs szczerze mi się nie, nie podoba do końca. Taki właśnie, niby to złotość, czy jak to nazwać, na, na tym takim ciemnym tle. Nie wiem, jakoś nie czuję tutaj do końca klimatu rzymskiego. Bardziej wolałbym chyba takie marmurowe, coś w tym stylu. Bardziej mi się by kojarzyło, a tak to właśnie jakoś, nie wiem, bardziej z tym tysiąc osiemset. Nie, nie do końca za tym przepadam. No i chyba ostatnia rzecz, czyli ta technologia, te drzewka technologii, że kurczę, będzie normalnie jakoś <laughs> Anno chwyta dużo srok za ogon jednocześnie. Całe drzewka, z tego co pamiętam, podzielone chyba na właśnie jakąś tam dyplomację, rozwój i yy, militarne sprawy, więc będzie opracowywanie technologii, nowe rzeczy będą wypadać. Więc no to też jest jakaś taka, wydaje mi się, nowość. A i religia, że tych można czcić bogów, oni odblokowują chyba nie tylko bonusy, tak jak tutaj chłop mówił w ogóle, że tam też jakby ukształtują daną wyspę czy całą cywilizację. Zobaczymy, jak będzie to bardzo znaczące. No ale przede wszystkim, że będzie można nawet właśnie jakieś tam specjalne budowle budować, z tego co rozumiem, bo jeśli jest to poświęcone, gdzieś tam dostatecznie dużo zdobędziemy tego całego błogosławieństwa danego bożka. Hmm. Dobra, tyle. Fajne, spoko. Ja tam się cieszę. To jest jedna naprawdę z niewielu gier Ubisoftu, która się dobrze zapowiada. Amen.